Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj będziemy robić kolejne dwa Battle Royale, ale zanim do tego przejdziemy, mam do Was proste pytanie, ponieważ troszkę bawiłem się z ustawieniami mikrofonu. Chciałem sobie nałożyć taką bramkę szumów, żeby nie było słychać tego, co jest w tle, bo jest lato, okno otwarte, tutaj jakiś wentylator chodzi i nie chcę, żeby tego po prostu było słychać. Więc dajcie mi znać, czy w miarę mnie dobrze słychać, czy jest ok. Nie chcę też brzmieć jak jakiś robot, nie chciałem tam przesadzać w tych ustawieniach. Więc mam nadzieję, że słychać mnie dobrze, bo ja próbowałem sobie odsłuchać swój głos, ale no ja słyszę swój głos troszkę inaczej niż wy, ponieważ tak już jest i nie wiem teraz, czy jest ok, czy troszkę jeszcze coś tam zmienić, więc po prostu dajcie mi znać. Wystarczy, jak mi napiszecie, że jest ok, samo ok, napiszcie w komentarzu i będzie dla mnie to wystarczająca wiadomość. I teraz tak, przechodzimy do pierwszego Battle Royale'u. Pierwszy Battle Royale, Battle Royale Wezyrów. Ostatnio był Battle Royale Fryderyków i Filipów i tam było dość ciekawie z tymi Filipami i z Fryderykami było bardzo ciekawie, ponieważ tam chyba z trzech na koniec to było, to oni byli po środku. U Wezyrów coś czuję, że już tak nie będzie, chociaż tutaj zależy od tego, jaki zrobią zamek i po której stronie będą mieli balistę, bo tu pożarów będzie na pewno dość sporo. I też pożar jest o tyle ciekawy, że co z tego, że ten bot będzie miał milion, jak zostanie podpalony, to i tak z tego miliona sobie nie pokorzysta za bardzo. Więc naprawdę tutaj ciężko wytypować. Tutaj ci po środku wydaje mi się, że też mogą mieć jakieś szanse. Okej, tak się wylosowało. Mamy tak, czarnego, fioletowego, czerwonego i żółtego. Mamy straszny, bezlitosny, mściwy i okrutny. Kiedyś był chyba Battle Royale Wezyrów na 40 tysiącach i tam mi się coś kojarzy, że typowałem fioletowego. Więc teraz pójdę w mściwego. Wezmę tego po lewej stronie. Dajcie znać, na którego wy typujecie i zaczynamy. Mściwy, ja wierzę, że ty dasz radę, zrób tylko jakiś dobry zamek. Okej, ten zamek jest nie za drogi, ale też nie za słaby. Wydaje mi się, że odpowiedni, taki optymalny bym powiedział. Jakie wy tutaj jeszcze macie? Ty, ale proszę cię, nie przełomuj mi już. Ja wiem. Rozumiałem, raz
Jesteśmy atakowani.
wystarczy powiedzieć. Nie no, on tak specjalnie robi. Dobra, już zrozumiałem. No nie, to serio. Już nieraz walczyliśmy ze sobą. Zmutuję cię, jak tak będzie. No właśnie, to jest to, o czym mówię. I co z tego, że ten niebieski ma milion? Jak został podpalony, tutaj na ognisku pożar, nie ma nawet jak ludzi sobie zrekrutować. W sensie ludzi, jednostek.
No i właśnie, na co mu ten milion teraz, jak on zaraz zostanie pokonany? Ataki są ustawione te takie szybkie, co 75, więc zaraz na pewno ktoś tutaj się zjawi. No właśnie.
Wiadomość od wezyra.
Jeszcze łucznicy koni w ogóle przyblokowali, nawet jak już pożaru nie ma, mógłby się odbudować, to nawet ludzi teraz nie ma, jakby jeszcze mój przyblokował. Więc ten milion, no niestety nic nie zrobi. Tak samo tutaj, no właśnie. I na środku jednak mają problemy. Chociaż widzę, że u tego też są problemy. Zobaczcie, żółty, mimo że jest w prawym dolnym rogu, też nie ma za bardzo jednostek, chociaż teraz coś tam rekrutuje, ale widać było, że tu dużo rzeczy nie pracuje. 240 ma fioletowy. Gdzie jesteś fioletowy? Aha, fioletowy to był ten. Ma tą gwiazdę, tą mniejszą. Żółty widać, że jeszcze wraca, ale czy innym się uda? Okej, pomarańczowego nie ma. No i tak samo będzie zaraz z niebieskim, bo ten niebieski raczej już też nie wróci. Będzie mu bardzo ciężko. Co chwilę będzie atakowany, jeszcze zapewne podpalany od nowa. No właśnie. I tak samo będzie z zielonym. Więc tu wygląda na to, że tylko chyba ten się... Nie no, ten też się nie trzyma. Chciałem powiedzieć, że ten się w miarę jeszcze tam utrzymywał. Ale też widać, że był podpalany. Okej, no to będzie walka tych wrogu jednak. Dobra, drugi pokonany. Ej, to w sumie dla mnie dobrze, bo teraz nie ma nikogo przy mnie, więc nie będą mi zagrażać. Okej, który to padł? A, ten zielony. Dobra. I zostaje jeden na boku i reszta już w rogach.
Padają jak muchy w obliczu mojej wybranej prawdziwej armii.
Zobaczymy, jak to będzie. Mój na razie ma najwięcej jednostek. Pieniędzy najwięcej nie ma, bo tutaj jeden ma troszkę więcej, ten fioletowy.
Wiadomość od
No to będą ciekawe walki, bo do wezyra łatwo się przedostać.
wezyra.
Więc tu będzie dużo zależało od tego, kto kiedy wyjedzie z tym atakiem. Okej, mój atakuje. Nie zwróciłem uwagi, ale łucznicy konni już pojechali wcześniej. Ale za dużo strat to nie zadali, ale jest szansa pokonać. Okej, no i fioletowego nie ma. Fioletowy, który w teorii był drugi taki najlepszy, bo miał najwięcej pieniędzy, chociaż teraz żółty też zagarnął troszkę. Okej, ale na żółtego idzie atak. U wezyra jest o tyle, że nawet jak wezyr będzie miał 700 jednostek w swoim zamku, to szczerze jeden atak, jedna balista, która podpali, ogień przejdzie do środka, będzie po wszystkich łucznikach konnych, do tego jak zbrojni jeszcze zaczną w to wychodzić, dokładnie tak, no to praktycznie to już jest koniec wezyra. Bo może on będzie miał pieniądze, ale zanim to zrobi, to zaraz jeszcze jakiś, no mój nawet może zaraz zaatakować po prostu. Chociaż może troszkę tam zrobi, ale no będą mieli ciężko zaatakować, bo jak on chce wygrać, skoro praktycznie co atak może wszystko tracić. Zostanie zaatakowany, będzie pożar, straci wszystkie jednostki, bo jeszcze z tej siedziby zejdzie tymi większością tych jednostek przynajmniej. No i nie będzie miał nawet jak zaatakować, więc tu będą mieli spory problem, jeśli tak będzie, szczególnie taki żółty teraz, bo on zanim dozbiera do kolejnego ataku, żeby mieć szansę na atak, to pewnie zostanie zaraz znowu zaatakowany i tak będzie miał w kółko. No chyba że mój się wybierze na czerwonego, ale no nie sądzę, no właśnie.
Teraz zaczął coś, chociaż jest 240 jednostek, to powinno się udać. Tylko mój nie może dużo stracić, bo jak mój dużo straci, to zaraz zaatakuje go czerwony. To nie będzie fajne. Dobra, łucznicy konni, nie możesz stracić dużo łuczników konnych, nie podpalaj nic, proszę. Zbrojni wystarczą, wejdą do środka, dadzą radę. A pożarem zniszczysz sobie całą armię. Te balisty, nie podjeżdżajcie tu nawet.
Wiadomość.
Okej, pokonany. Dobra, dużo jednostek nie stracił, to może się wybroni, jak zaatakuje czerwony. Ale jak będzie pożar, no to może zniszczyć. No właśnie, to jest ten problem. 850 jednostek ma i chyba właśnie atakuje, dokładnie. Dobrze, że mój zdążył wrócić, bo tak prawie, że się minęli. Dasz radę, no teraz to już jest totalny random. Wystarczy jeden pożar i tu może pojawić się spory problem. Te balisty chyba sobie zaraz podjadą bliżej i mogą sięgnąć te piekarnie. No właśnie, już jedna podjeżdża, kolejne dwie. Wszystkie podjeżdżają. No właśnie, i to boli. Z jednej strony ten ogień może uratować, ponieważ no czerwony też straci większość tych jednostek, ale to będzie sporo mojego kosztowało. Nie będzie miał w ogóle szansy na żadną kontrę.
Wiadomość od wezyra.
A, nie będzie miał nawet szansy na przeżycie. To też tak można. No to drugie miejsce, to nie tak źle. Kto wytypował czerwonego? No tego bym nigdy nie wytypował chyba, bo te rogi to dla mnie są bardzo pechowe, więc jak ktoś dał na czerwonego, to trzeba było, tak jak mówiłem też w ostatnich odcinkach, że ten czerwony to jednak taki się wydaje główny, a to jakieś tam klony, więc trzeba było tutaj iść na tego pierwszego, no. Zobaczymy, o... Zobaczymy, jak będzie z emirami.
Wybierz swego przeciwnika.
Kogo tu mamy? Czarny, zielony, fioletowy, niebieski. Dobra, dałem, no to zostanę przy tym samym kolorze. Skoro się trafił ten sam w tym samym miejscu, to ja zostaję przy tym samym. Dajcie znać, na którego wy obstawiacie w drugim Battle Royalu. Lecimy. Oj, czemu taki duży zamek? Dobrze, że oni nie mają balist, bo jakby tutaj też były balisty, tak jak u Kalifa, to emiry szczerze miałyby chyba jeszcze gorzej niż wezyry. Mimo że tutaj nie w każdym zamku są jakieś budynki, ale nawet od kamieniołomów by mogło to przejść do środka. Więc to by było bardzo, bardzo złe.
Wiadomość od Emira.
Ten jaki zrobił duży zamek. Dobra, jasno-niebieski krzyczy, no te pośrodku tutaj raczej będą obrywać, co jak co. Emir też tylko z jednej strony ma te mangonele, więc jak się dobrze ustawią, na przykład zobaczcie, żółty bardziej będzie strzelał tu we fioletowego jak już, ale ten będzie mu cały czas po zamku strzelał i ten nie ma jak się bronić, łucznicy nawet nie będą mieli zasięgu, więc cały czas będzie obrywał, niestety. Tutaj zależy też, z której strony się ma te mangonele, no mój akurat ma...
Na razie tak porówno idą, chociaż ten czerwony i pomarańczowy na razie najgorzej, no bo oni są na środku. To się nie dziwię. Ten fioletowy też nie będzie miał łatwo, bo on ma tylko jedną mangonelę, a tu na przykład jak dwie będą mu strzelać, plus jeszcze te katapulty, które podjeżdżają. Zobaczcie, co tu się dzieje. Fioletowy zostanie zniszczony, ale to tak chyba też było... Kogo tak było? Właśnie w poprzednim odcinku tak nie było przypadkiem, że ten po środku na tym miejscu tego też zaczął tak mocno bombardować. Nie wiem, czy to u Filipów tak nie było. Więc tu będziemy mieli dwóch raczej... Chociaż dobra, no zobaczcie, no pomarańczowy i czerwony w teorii niby obrywają, ale rekrutować cały czas mogą. Zielony w miarę, ale jest w rogu. Nie wiem, czy on tutaj mógł się dokładnie rozbudować tak jak chciał. Widzę, że wszedł na to małe takie jeziorko, na ten staw. Ale tutaj ma problem też. By zablokował wieżę, do niego jest bezpośrednio przejście. On tam wieży nie postawi. Z jednej strony może i dobrze, z drugiej strony może i źle, bo jednostki od razu jak będą miały przejście, no to wszystkie armie będą próbowały się tam na tył przedostawać. I na przykład taki jasno-niebieski jak będzie chciał zaatakować, no to musi okrężną drogą iść tam dookoła. To zawsze troszkę czasu może kupić. Ale czy to na dobre mu wyjdzie ostatecznie, no to ciężko powiedzieć. Dobra, tu widzę, że się jakieś armie zbierają. A do tego też jest przejście do jasno-niebieskiego. Tutaj też się jedna wieża nie zmieściła. To możliwe? Nie, no jasno-niebieski ile ma jednostek? 260.
Wiadomość od Emira.
Powinien się wybronić.
Sprawy nie mają się dobrze. One
Fioletowy krzyczy. No fioletowy ma na razie najgorzej. Fioletowy za bardzo przez te katapulty nie może rekrutować. I to chyba będzie koniec, bo tu jeszcze widzę, że nie dość, że żółty, to pomarańczowy atakuje. Ale łucznicy chyba dadzą radę. Dobra, dadzą radę. Popularność ma, jednostki może rekrutować. Zielony, jak tam 350 ma. Gdzie jest zielony? Aha, to jest ten. No to się jeszcze okaże, że ten jasno-niebieskiego pokona. Nawet ma szansę.
Wiadomość od Emira.
Okej.
Sprawy nie mają się dobrze.
To zielony pokonuje jasno-niebieskiego.
One nie ma.
Ale też sam ma do siebie przejście. Jestem ciekaw, jak to wpłynie w późniejszym etapie, bo skoro będzie miał takie proste przejście, na przykład jego dwóch zaatakuje, to mogą bez problemu się do niego tam dostać.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raz.
Czy to mu nie przeszkodzi, jak już będą takie armie, załóżmy po 600-700 jednostek?
Wiadomość od Emira.
Moje najszczersze przeprosiny.
Teraz na razie mój tak słabo, co jest? Czemu? A, bo jest atakowany i pewnie przed chwilą też sam atakował. To może się źle skończyć, szczerze.
Wiadomość od Emira.
Bo za dużo jednostek to on nie ma.
Mają się dobrze.
Oho.
One
Dobra, olej uratował jeden drugi, ale i tak brakło. Trzeciego oleju było jeszcze potrzeba. Zielony wybiera się z kolejnym atakiem. No powiem wam, że niby zielony nie ma tak dokończonego zamku, ale idzie mu bardzo dobrze. Widzę, że nie przeszkadza mu to w podbojach. Jednego już pokonał, za drugiego się bierze. To wygląda na to, że faktycznie
Wiadomość od Emira.
sprawy nie mają się dobrze.
może wygrać. Zobaczcie, czerwonego też wykończy. Garnął już 200 tysięcy razem. No ładnie, mu idzie ładnie.
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera!
A teraz ma mało jednostek, musi uważać, żeby ktoś do niego się nie wybrał.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
Bo z tym prostym przejściem to jednak
No cóż,
Wiadomość od Emira.
moje najszczersze
może mieć ciężko się bronić. Najlepsze jest, że fioletowy miał takie problemy, a cały czas walczy, mimo że ma cały czas najmniej jednostek, no bo mocno obrywa co jak co. Ale trzyma się, no zajmuje to coraz lepsze miejsce. Żółty może zostać pokonany, żółty ma 380 jednostek. Ale tutaj dość sporo jeszcze idzie, się fajnie zbili. Oj, chyba da radę.
Wiadomość od Emira.
No to żółtego brak.
sprawy nie mają się dobrze. One nieważne.
Wiadomość od Emira.
Zostało nam dwóch, z czego chyba zaraz będzie już tylko jeden po tej stronie.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
Właśnie pomarańczowy wybiera się na fioletowego, a ten fioletowy ma jeszcze mniej jednostek niż teraz tu miał żółty, co
No cóż, raj
Wiadomość od Emira.
był po prawo.
Moje najszczersze przeprosiny. Wygrywam zbyt łatwo.
Pomarańczowy raczej powinien bez problemu pokonać. No właśnie. No właśnie, mamy pomarańczowego, który jest po
Wiadomość od Emira.
Sprawy nie mają się dobrze.
środku i pytanie, czy ktoś go typował.
Wiadomość od Emira.
Staje zielony i niebieski jeszcze.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
Dwóch w rogu i jeden po środku.
No cóż, raj czeka.
Teraz możliwe, że właśnie oni się będą bić między sobą, bo są
Wiadomość od Emira.
Moje najszczersze przeprosiny.
troszkę bliżej do siebie. Chociaż mówię, no nie mam ustawione też tego, że atakują najbliżej czy najbogatszego, nie mam tam nic zaznaczone, więc to jest ich decyzja, kogo zaatakują.
Wygrywam zbyt łatwo.
Ale często tak jest, że ci z dołu atakują się tutaj nawzajem z tym z góry. Możliwe, że ten po lewej będzie mógł to bardzo dobrze wykorzystać, tym bardziej, że teraz jeden i drugi troszkę zostanie osłabiony po tym ataku. No i jak zaraz pomarańczowy by wyszedł, obojętnie na kogo, a chyba właśnie był lag, więc możliwe, że idzie tutaj armia. Pokona niebieskiego, załóżmy, dużo strat nie będzie miał, no bo jest to tylko 200 jednostek. Będzie mógł jeszcze konkurować z tamtym, chociaż tu może też być podobnie jak było z wezyrami. Mój niby pokonał tego trzeciego, co został, no ale stracił dość sporo i jednak tamten drugi zyskał przewagę, bo zanim ten atak się skończy, no to zielony coś tam już sobie jednostek zrobi. Kto wie, czy nie wystarczy, żeby pokonać pomarańczowego.
Wiadomość od Emira.
Sprawy Nie mają się dobrze. Omega.
Okej, czy to wystarczy? Wystarczy. Ale dość dużo stracił, no dość dużo stracił, 300 jednostek mu zostało. No i zielony będzie tym,
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera.
który powinien pierwszy atakować. Chociaż jak pomarańczowy mniej razy atakował, to w teorii mniej będzie musiał dozbierać do ataku, więc może też mniej więcej razem mogą wyjść, bo dużej
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Wiadomość od Emira.
przewagi to zielony nie ma.
Moje najszczersze przeprosiny.
Mijanka może być, jak to u emirów często bywało.
Wygrywam zbyt łatwo.
To jest możliwe. Tutaj i tak cud, że na razie 8 emirów, a żadnej mijanki nie było. Nie było tak, że jeden atakuje, a drugi w tym czasie wychodzi. To jest cud. To jest naprawdę cud. Wjeżdżają tu jeszcze balisty. Okej, zielony się wybiera. Czy pomarańczowy? No patrzcie, pomarańczowy też w teorii ma tyle jednostek. Powinien zaraz zaatakować. Tu możliwe, że się pojawi ten timing. No właśnie. No właśnie. I teraz kto na tym ucierpi? Wygląda na to, że zielony jakby uzbiera te jednostki szybciej. No wyszedł te parę sekund szybciej. To powinno mu dać przewagę. Okej, ale pomarańczowy ruszył szybciej. Zobaczcie, zielony się jakoś dłużej zbiera. Chociaż nie, no jeszcze się zbiera. No to jednak będziemy mieli timing i to na dwóch ostatnich botach, które zostały. To wracaj, pomarańczowy.
Wiadomość od Emira.
Sprawy nie mają się dobrze.
Co? Ty nie gadaj, że pomarańczowy był szybszy.
Omega. Nieważne.
A bo on miał to przejście, on mógł ruszyć dzięki temu. No i właśnie to jest to, co mówiłem. Czy to w późniejszym etapie, gdy będzie około 700 jednostek, nie wpłynie na to. Patrzcie, jak goni. W berka się bawicie? Nie no, to tak nie działa w twierdzy.
Emira.
O jasna cholera.
A jednak to przejście sprawiło, zobaczcie, bo tak to tutaj te jednostki zielonego się ustawiały, mimo że szybciej wyszedł, niby z zamku, ale z drugiej strony tu pomarańczowy może i dzięki temu, że miał to wolne przejście, te jednostki nie musiały się tak zbierać, ustawić w tą grupę i ruszyć, tylko jak było przejście, to chociaż już troszkę jednostek ruszyło, co sprawiło, że zielony cofnął, no i sobie zepsuł.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Czyli jednak ta wieża zepsuła końcówkę. Ale i tak drugie miejsce to bardzo dobry wynik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dwa Battle Royale kolejne za nami. W następnym odcinku będziemy mieli Nizara i Szeryfa. No właśnie, i z tymi szeryfami to też jest ciekawa sprawa, ponieważ oni mają problem z pokonaniem się. Oni mają problem z rozbudowaniem się, będą się podpalać, będzie podobna sytuacja co u wezyrów, ale jak kiedyś to robiliśmy, czekajcie, to było też chyba na jakoś 40 tysiącach, to były te zwykłe Battle Royale, które robiliśmy. To tam naprawdę trwało to i trwało, jak zostało dwóch na końcu, to nie mogli się pokonać, tam już chyba ponad 1000 jednostek było i też nie mogli się do środka przebić przez to, jak oni atakują dziwnie ten zamek, więc jak będzie to z milionem, to szczerze sobie jeszcze bardziej tego nie wyobrażam, ponieważ będą oni cały czas się mogli odbudowywać. Tam to jakieś blokady były, tutaj ten go podpalił, tam na 2 minuty został zblokowany, a jak cały czas będą mieli pieniądze, to możliwe, że to będzie musiało się wszystko wyzerować. Jak zostanie dwóch, trzech na końcu, to będzie chyba musiało to zejść z tego miliona i tak nie wiem, czy wtedy się pokonają, więc to naprawdę będzie trudny Battle Royale. No i u Nizarów myślę, że jakoś to pójdzie, mimo że tam Łuczników będą mieli dość sporo, kasy też, blokad żadnych nie będzie, podpalić się mogą, ale z pieniędzmi raczej dadzą się radę się odbudować. No i też będzie dużo zależało od timingu, więc to jeszcze sobie zobaczymy w następnym odcinku, jakoś pewnie w przyszłym tygodniu zrobimy, poniedziałek, wtorek.
Idę, idę.
Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, trzymajcie się i do jutra, do następnego odcinka. Na razie.